Cześć wszystkim, dziś oddajemy hołd życiu i dziedzictwu Jerzego Stuhra, legendarnego twórcy polskiego kina. Zawsze trudno jest mówić o odejściu kogoś, kto tak wiele wniósł do świata filmu, ale wkład Jerzego Stuhra będzie pamiętany na zawsze. Od swoich urzekających ról po pracę za kamerą miał ogromny wpływ na polski i międzynarodowy przemysł filmowy. Jerzy Stuhr zmarł dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dwudziestu czterech roku. Jerzy Stuhr urodził się osiemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku czterdziestu siedmiu roku w Krakowie. Był jednym z najbardziej ukochanych aktorów w Polsce, znanym ze swojej wszechstronności i głębi. Przez lata wcielał się w wiele postaci, zyskując uznanie widzów i krytyków. Jedną z jego najbardziej pamiętnych ról była rola w filmie Amator z dziewiętnaście osiemdziesiąt jeden roku, reżyserowanym przez Krzysztofa Kieślowskiego. W tym filmie Stuhr wcielił się w postać Filipa Mosza, robotnika fabrycznego, który staje się obsesyjnie zaangażowany w tworzenie filmów. Ta rola pokazała jego talent do uchwycenia skomplikowanych emocji oraz zdolność do nawiązywania głębokiej więzi z widzami. Wkład Jerzego Stuhra w świat filmu jest naprawdę nieoceniony. Jego talent, oddanie i pasja do kina pozostawiły trwały ślad, który będzie inspirować przyszłe pokolenia aktorów i twórców filmowych. Dziękujemy, Jerzy, za niezapomniane postacie i historie, które na zawsze będą żyć w naszych sercach. Zbigniew Cybulski zmarł ósmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku sześćdziesięciu siedmiu roku. Przyjrzyjmy się jego drodze, dziedzictwu i jednemu z jego najbardziej pamiętnych filmów. Zbigniew Cybulski urodził się trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Kniażach, Polska, obecnie w granicach Ukrainy. Od najmłodszych lat Cybulski interesował się sztuką, co skłoniło go do podjęcia studiów w Akademii Sztuk Dramatycznych w Krakowie. Jego pasja do aktorstwa i wrodzony talent szybko wyróżniły go na tle innych, co zaowocowało wczesnymi rolami w teatrze i telewizji. Przełom w jego karierze nastąpił dzięki filmowi Popiół i Diament z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w reżyserii Andrzeja Wajdy. W filmie tym Cybulski zagrał Macieja Chełmickiego, młodego żołnierza ruchu oporu, który znajduje się w zawirowaniach powojennej Polski. Rola ta była skomplikowana, wymagająca od Cybulskiego zbalansowania młodzieńczego idealizmu z brutalną rzeczywistością działań bohatera. Jego występ był elektryzujący, oddając konflikt i rozczarowanie całego pokolenia. Popiół i Diament okazał się sukcesem krytycznym i stał się jednym z najważniejszych filmów polskiego kina. Kreacja Macieja Chełmickiego uczyniła Cybulskiego gwiazdą, porównywaną do Jamesa Deana dzięki jego surowej urodzie, intensywnemu stylowi gry i umiejętności wyrażania głębokich emocji jednym spojrzeniem. Film nie tylko ugruntował jego karierę, ale także uczynił go symbolem młodzieżowego buntu i egzystencjalnego niepokoju.
Podczas próby wskoczenia na jadący pociąg na dworcu kolejowym Wrocław Główny, Cybulski poślizgnął się i wpadł między wagony, doznając śmiertelnych obrażeń. Miał zaledwie trzydzieści dziewięć lat. Wieść o jego śmierci wstrząsnęła Polską, a fani i koledzy z branży opłakiwali stratę aktora, który miał przed sobą jeszcze wiele do zaoferowania. Nina Andrycz zmarła trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Jej kariera trwała przez kilka dekad, pozostawiając niezatarty ślad w świecie sztuk scenicznych. Przyjrzyjmy się bliżej jej życiu, niezwykłym osiągnięciom i dziedzictwu, które pozostawiła. Nina Andrycz urodziła się jedenastego października roku tysiąc dziewięćset siódmego roku we Lwowie, Polska, obecnie Lwów na Ukrainie. Od najmłodszych lat wykazywała głęboką pasję do sztuki, co doprowadziło ją do osiągnięć w teatrze i filmie. Jej urzekające występy i potężna obecność na scenie zapewniły jej wyjątkowe miejsce w historii polskiej kultury. Jednym z najbardziej cenionych filmów Andrycz jest Zbrodnia i kara z dziewiętnaście siedemdziesiąt roku w reżyserii Jerzego Kawalerowicza, uznanego polskiego filmowca. W tej adaptacji klasycznej powieści Fiodora Dostojewskiego Andrycz daje niezapomniany występ, który pokazuje jej wyjątkowy talent i możliwości aktorskie. Jej rola w tym filmie pozostaje jednym z najważniejszych momentów jej wspaniałej kariery. Jej śmierć oznaczała koniec pewnej ery dla polskiego kina i teatru. Przez całe swoje życie wniosła znaczący wkład, który nadal inspiruje i wpływa na aktorów i filmowców. Jej dziedzictwo żyje dalej przez jej bogatą twórczość i głęboki wpływ, jaki miała na polską sztukę sceniczną. Jadwiga Andrzejewska zmarła czwartego października dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem roku. Jej droga w świecie aktorstwa była inspirująca i wpływowa, a jej dziedzictwo zasługuje na uhonorowanie. Przyjrzyjmy się jej życiu, twórczości i wpływowi, jaki miała na sztuki sceniczne. Jadwiga Andrzejewska urodziła się dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku czterdziestu siedmiu roku w Polsce. Swoją karierę aktorską rozpoczęła na początku lat siedemdziesiątych i szybko zdobyła uznanie dzięki swojemu wyjątkowemu talentowi i wszechstronności. Wkład Andrzejewskiej w polskie kino i teatr jest wysoko ceniony, a jej występy są do dziś ciepło wspominane przez fanów i krytyków. Jednym z jej znanych dzieł jest film Kobieta samotna z dziewiętnaście osiemdziesiąt jeden roku. W tym filmie Andrzejewska dała mocny występ, który pokazał jej wyjątkowe zdolności aktorskie. Sam film jest znany z przejmującego przedstawienia samotności i ludzkich więzi, a rola Andrzejewskiej była kluczowa dla ożywienia jego historii. Jej śmierć była wielką stratą dla polskiego przemysłu rozrywkowego i wszystkich, którzy podziwiali jej twórczość. Pozostawiła po sobie dziedzictwo niezapomnianych występów i trwały wpływ na świat teatru i filmu.
Stanisława Angel Engelówna zmarła siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku pięćdziesięciu ośmiu roku. Z karierą trwającą kilka dekad, Angel Engelówna była znana z wyjątkowego talentu i niezapomnianych występów. Przyjrzyjmy się jej życiu, dziedzictwu i jednemu z jej ważnych filmów. Stanisława Angel Engelówna urodziła się dwudziestego drugiego września dwa tysiące dziewiętnastego roku zero osiem roku. Swoją karierę aktorską rozpoczęła na początku lat trzydziestego stycznia, szybko stała się uznaną, wszechstronną aktorką. Jej praca w polskim kinie i teatrze pozostawiła trwały ślad w sercach widzów i krytyków. Jednym z wybitnych występów Angel Engelówny była rola w filmie Zaczarowany pierścień z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. W tej klasycznej produkcji urzekła widzów swoją kreacją kluczowej postaci, pokazując wyjątkowe umiejętności aktorskie i przyczyniając się do trwałej popularności filmu. Jej śmierć oznaczała koniec pewnej ery dla polskiego kina, ale jej dziedzictwo żyje dalej przez jej ikoniczne występy i znaczący wkład, jaki W N.